Cześć wszystkim, z tej strony Darthbenek. Witam was w kolejnym odcinku serii Drakensang The River of Time. A my, jak widzicie, skończyliśmy już misję z demonem i teraz możemy udać się do ruin, przepraszam, na drzewo elfów, aby uzdrowić naszego przyjaciela. Mam wrażenie, że to nie tutaj. Chyba musimy wejść trochę wyżej. No i cóż, jak widzieliście pewnie, a może nie widzieliście, to zapraszam was do zobaczenia. Zacząłem serię Dragon Age. Być może wkrótce zacznę jeszcze jakąś serię, co by trochę urozmaicić kanał. Ale na razie gramy sobie w Drakensanga i tu leży nasz przyjaciel.
You have returned, and the clamoring voices have fallen silent. And in Erin. Now I can rejoice for the children who will be born. Today the sun shines on us. Let all your friends gather. As is the eternal custom of the Fae, their thoughts shall help to heal Art. Basama Sala Biandao. The body and spirit of your friend are now in harmony. You should be untroubled now.
Where am I? What happened? Why?
Gangroja, finally! You're awake! You've been healed by elven sorcery.
Ah! I feel strong enough to tear down a tree.
You'd better not. Shorty here has tested the elf's patience enough as it is. If it weren't for me...
Dosh Rogolo, Blabbermouth! You'd be far worse off if it weren't for the heroics of this brave soul, my friend.
If that's the case, then I owe you my gratitude and recognition. It is time to speak openly.
Well, his real name is Ardo of Borstock, and his family guards the Imperial insignia. Yes.
And then along came Mora and stole it, the most important of all.
The Crown of Rall!
Now you know our true quest. The thousand-year-old crown of the Midden Realm was stolen from me, and we need your help to find it.
Nothing is all right, man.
Appearances are deceptive. It was to me that Fex whispered the truth. This crown.
It seems I have missed rather a lot.
Ardo, you need to know something. That scoundrel with the magic dagger. It was he who got Mora to steal the crown, and Kano.
She didn't act alone? If she was working...
Mora is part of a bigger plan, probably aimed at destroying the authority of His Magnificence Emperor Hal. The consequences of such an undertaking would be...
Now you know what's at stake. Will you join us in our quest? Your answer does you honor. I was right about you.
Excellent. Then let us find Mora. And the crown, of course.
Thorgrim, show me the way to the ship.
A, no i cóż, skończyliśmy właśnie jeden etap naszej podróży. Teraz możemy udać się do miasta, żeby uzupełnić zapasy. Teleportujemy się na statek i płyniemy do miasta.
By River Father's flowing beard! I'm happy to see Ardo up and around again. Your efforts to save him were extraordinary.
Indeed, Captain. It's reassuring to find everyone safe and sound. I was also afraid for you when the assassin's dagger struck.
What can I do for you? Where are we going? Show me on the map.
No i płyniemy do miasta. Trochę długie te ekrany ładowania, muszę przyznać.
Oh, excuse me. Do you happen to have a farthing for old grey hair? Here's another message for you from such fine robes, and yet so miserly.
Dostaliśmy wiadomość, dostaliśmy wiadomość. Nic ciekawego. Jakieś tam pieprzenie.
Yes?
Musimy wziąć ze sobą Kano i, no powiedzmy, Ardo.
What is it?
A i oczywiście Jakona,
Do you need my help?
żeby trochę pochodzić po mieście. Potrzebujemy oczywiście targowania się, bo musimy posprzedawać dużo, dużo jakichś gratów. Mamy tu dużo różnego gówna do sprzedania. Zacznijmy od kupna i sprzedaży pancerza.
Well, do you want to exactly?
Dobrze. A jeszcze zapomniałem, Kano trzeba trochę podszkolić w targowaniu się.
Ready on call.
Oczywiście. Zdecydowanie lepiej.
Hey, you.
Sprzedamy cały ten syf, jaki zebraliśmy.
What do you want?
Don't do that!
Tutaj mamy kilka tych broni właśnie od naszych gargulców. Ostry miecz to gówno, szabla lwicy też. Galea również nie będzie nam potrzebna. I takim oto sposobem mamy aż 400 dukatów prawie. I co możemy tutaj za nie kupić? Bardzo, bardzo fajne rzeczy już chyba tutaj jest. O, ho, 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 panie. To już wyższa szkoła jazdy.
To już wyższa szkoła jazdy tutaj. Tak, to kupiłem, to kupiłem, to kupiłem. To wszystko przeniesiemy tutaj. Zaraz tu nie. I mamy kilka naprawdę przyzwoitych rzeczy. A, będę musiał kupić jeszcze jakieś buty. I hełm.
Hey, you mad!
Buty, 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 buty by się przydały. Jakie buty by się przydały? Jakieś zajebiste pewnie. Gdzieś tu chyba takie widziałem, sznurowane buty. 3 pancerza dają, proszę państwa. Ja się pokuszę o te buty. Natomiast hełm... Morion. Dobra, załóżmy, że będzie Morion. Ile ma? Dobra, niech będzie Morion. On dosyć tak fajnie wygląda. Dosyć fajnie wygląda. No tak sympatycznie. Tutaj mamy broń.
You're in luck.
Broń mamy. No, tu jakiś syf nas sprzedawaliśmy. Oh well. Chyba naszym sojusznikom nie będzie już potrzebna jakaś specjalnie nowa broń. O, nasze andergastiańskie ostrze ma się świetnie.
New orders? Yes?
Yes.
Zrobiliśmy takie małe przemeblowanie ubraniowe. Ardo dostał kolczugę, Jakon dostał jego skórzaną kurtkę. A teraz idziemy się czegoś nauczyć. To jest taki dosyć, dosyć nudny odcinek, natomiast mam nadzieję, że następne będą obfitowały w trochę więcej akcji.
It's good to see you. Anything I should know?
Chcę ulepszyć swój styl walki, chcę zobaczyć jedną rzecz. Aha, okej. Okej. Przydałoby się używanie zbroi. Na wytrzymałość nie mam doświadczenia oczywiście, a tutaj mam Ardo, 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 Ardo.
Yes? Okay.
Tutaj wszystko ma, takie różne bajery. Walka tarczą też się przydała.
New orders?
Temu to ja właśnie mówiłem, że chciałbym dać mocny cios, ale muszę zwiększyć mu siłę. Proszę bardzo, i teraz będzie się mógł nauczyć mocnego ciosu.
It's good to see you. Anything I should know?
Don't do that!
Bardzo się on przyda naszemu magowi. Tutaj oczywiście wytrzymałości nic nie wspomnę.
What do you want?
Kano zasadniczo nie prezentuje żadnych umiejętności. Tak już nie będę go używał, ale powiedzmy, że niech sobie zostanie. Północna wieża. Północna wieża. Port. Zasadniczo nie chce mi się robić questów pobocznych, bo to trzeba wiedzieć, które robić po prostu. Bo niektórych to się... A niektórych to tylko można czas stracić i gówno z tego będzie. Dlatego ja sobie popłynę już.
I always enjoy, but I'm talking. What can I do for you? Where we go?
Ja sobie popłynę już do Hammerbergu, gdzie czekają na nas kolejne ekscytujące przygody.
Ardo was his old self again, and we treated ourselves to a couple of pale ales after our scare. As we navigated our way to the river pirates, it got so cold that it snowed. My fingers were itching to swing my axe, but Ardo insisted on making the best of a bad situation. Now it was more critical to find out what had happened to Mora and Raoul's crown. Ah, now they'll feel the edge of my axe.
We can't handle them all, my friend. This isn't our job.
Let's talk to them first. Remember, we want to find Mora.
What's this? Trouble? Or customers?
Weźmiemy ze sobą naszą drużynę.
What is it then?
Weźmiemy Ardo, Forgrima
What is it?
i Maga.
Do you need my...
Złodziej do niczego nam się nie przyda tutaj. No i co, zaczynamy.
Tell me, who are you? What do you want? Time is gold. They call me Goldtooth, and I'll tell you what it has to do with me. First, I don't tolerate competition. Second, I take care of my businesses here. And third, I tell my friends when my nose tells me something stinks. Something's not quite right about you and your cronies. Actions speak louder than words. Stick to our rules or you'll sleep with the fishes. Understand? Differences are settled at the dueling ground. Keep your weapon sheathed anywhere else. If somebody tries to take your life, defend yourself. But no vendettas and no complaining. Any questions? Do you like waiting in the reeds? I see. I cannot tell you anything about that. <laughs> I don't give up. Ah, I see. You won't talk to Thunderfist. You can only meet Thunderfist if you have enough people vouch for you. The council members. Apart from me, there's Iron Taste, Widow Friend, Hookensang, and Balchok. <laughs> But I doubt you'll be able to...
What do you want? Aye, but you won't manage. Aye, Avarosh, son of Gramtax is my name. And my tooth isn't all the gold I have either. <laughs> I mine precious metals in the Delvin. Loans, for example. At interest, of course. That reminds me. Aye, then make yourself useful. Those who don't... The first is Growler Bodo, a dog breeder. You'll find him near the back harbour. The second one is Radomir, the tavern king. And then there's Zira, our tender Snow White. And I'm losing gold as we speak. Growler Bodo.
Dobra, dostaliśmy pierwsze zadanie, mamy zebrać długi. Oto nasz bohater. No i dobra. Jeszcze zobaczę jedną rzecz. Jedną rzecz. Tak. O. I git. A któż to jest?
Hey, you there! You're the one I gave a good beating!
No proszę.
I hate you. Everything went wrong in my life after I gave you that beating.
No i musimy teraz natłuc tego downa.
Okay.
Ardo, przydałby się jakiś mieczyk, miecz Ardo. Porządna broń.
I pledge obedience.
Attack!
New orders?
A właśnie tutaj mieliśmy naszego maga, który otrzymał nowy cios ode mnie. I teraz musimy zdecydować, który... O właśnie, tutaj będzie.
I will handle it. Understood!
All right, I get it. You're not to be met.
By Rhonda, let that be a lesson to you.
There you have it. You...
To było żałośnie łatwe. A tam stoi nasza królewna Śnieżka, od której mamy przejąć długi.
What a handsome fellow. Want to go on a little adventure with me? Oh, good old Avarosh. But I already told him I don't have his money. <laughs> You think you can sweet-talk me out of my hard... You're right. Maybe Avarosh is losing patience with me. Here's the money.
No i proszę, a tu mamy 100 punktów doświadczenia. Tutaj naprawdę dosyć obficie sypie nam się exp. A zobaczymy ten toporek. Lelelelem.
No, budowa może być. Topory i buławy też.
Yes?
Ardo to wiadomo, miecze. HP. Może jeszcze siła woli odrobinę.
I am ready!
Nasz mag to tutaj gdzieś powinny być czary. Czary, żywiołek służebny. Atrybutio siła. Leczenie i tak dalej. Clarum purum. Kulminatio. Dobra. To powinno być na razie tyle.
Don't do that!
Naszym bohaterem zbieramy na wytrzymałość drugi poziom. Zapiszemy grę, wejdziemy do karczmy.
Hey, I know you. Do you remember me? There was trouble with Glass Spider at Hookensang's. I'm with Thunderfist now. Oh, I gotta go. See you later.
Oczywiście przybyli tu również nasi koledzy piraci, których wypędziliśmy z lasu elfów. I zaraz prawdopodobnie przywitamy się z ich kapitanem. Stojak na broń, uwaga. Darmowa, darmowa kasa. Tu mamy Hakensanga.
By the 12 gods, Ethra is small indeed. I am most pleased to see a familiar face. What brings you here? And you are just as direct? Tell me, what is someone like you doing in this god's-forsaken place? Of course I will help you, with one condition. Find a real solution to my problem this time, and I will speak for you, just as you were going to speak to the elves for me. I urgently need help against a person who is trying to discredit my leadership. Otherwise, the crew will refuse to guide my ship to safe harbors. He accuses me of personal profit at the expense of the crew. After meeting with the sponsor of our last mission, the share of the loot to be distributed to the crew went missing. Judge for yourself. He's just over there splashing out on expensive liquor. His very presence there is a mock. I trust in your discretion. <coughs> Be advised, you will be at a disadvantage when... I thank you. Clear up this matter.
No i dobra, dostaliśmy zadanie. Musimy porozmawiać z tym downem, który tam stoi w kącie. Ja muszę kończyć. Koniec 14 odcinka. W następnym porozwiązujemy jeszcze więcej problemów piratów. Może nauczymy się czegoś od miejscowych wojowników. A ja na razie się z wami żegnam i życzę miłego dnia.